Cześć wszystkim! Dzisiaj jesteśmy na kolejnym montażu instalacji fotowoltaicznej. Dzisiaj naszym zadaniem jest zamontować również taka mniejsza instalacja osiem paneli czterysta trzydzieści pięć watowych tutaj na tym dachu płaskim. Jeżeli chodzi o ten dach, o warunki montażowe, to mamy tutaj właśnie dach płaski ze spadkiem około osiem stopni tutaj w stronę północną. Więc będziemy generalnie tutaj wszystko robić na konstrukcji wsporczej w stronie południowej na dwadzieścia pięć stopni na trójkątach. Dobra, więc za pomocą drona sobie tutaj zwymiarowaliśmy wszystkie krokwie, wyznaczyliśmy. Tutaj są te miejsca, ponieważ tam na desce czołowej były właśnie śruby wkręcone przy okapie, więc można było to zobaczyć. I teraz te odległości właśnie sobie przenieśliśmy tutaj dalej, w głąb dachu, ponieważ tutaj będą nasze trójkąty montażowe. Zrobiliśmy sobie dwa przewierty, na pierwszej właśnie tutaj krokwi i na ostatniej. I teraz sobie tylko pociągniemy sznurek przez te wszystkie, przez te wszystkie krokwie i zrobimy sobie otwory po to, żeby wszystko było, żeby właśnie trójkąty szły w, jedne, w jednakowej odległości, żeby wszystko było równo. Ok, więc zaczynamy poziomowanie trójkątów, tak żeby wszystkie panele później wyszły w jednej płaszczyźnie. Tak więc mamy ustawiony pierwszy trójkąt i tam na końcu ostatni, przykręcony już na maksa. Wyszły, wysz, wyszły one pod, pod kątem dwudziestu stopni, więc troszeczkę oszukaliśmy tutaj ten spadek na północ. I teraz rozciągnęliśmy po prostu sobie jeden sznurek tutaj z tyłu tego trójkąta, drugi z przodu i będziemy dobijać do tego sznurka wszystkie tutaj trójkąty, które są pomiędzy nimi. Przesuwając to i będziemy mieć jedna-, jednakową płaszczyznę i na wszystkich trójkątach będzie dwadzieścia stopni. Tak samo zrobimy z rzędem tam z tyłu.
To tam tak na oko możesz mieć. Teraz jeszcze do tego zlota święta. No.
Dobra.
Tak więc jeżeli chodzi o elektrykę tutaj na tej budowie, to wygląda to właśnie następująco. Klient się zdecydował, że chce mieć falownik na zewnątrz, ponieważ w środku tam za bardzo nie było warunków do tego, więc został umieszczony tutaj na elewacji. Akurat miejsce zostało dosyć dobre wybrane, ponieważ jest tutaj taki metrowy okap gdzieś około, więc nie będzie na, na ten falownik nic spadało. Oczywiście w razie czego skrzynki i tak są tutaj I P sześćdziesiąt pięć standardowo, e, wszystko zabezpieczone tutaj, e, zadławione, każdy przewód, e, jak w jednej skrzynce, tak i w drugiej. Mm, tutaj koryto metalowe, ponieważ jest to na zewnątrz, więc żeby to było chronione dodatkowo przed warunkami atmosferycznymi, e, stalowe, ocynkowane tutaj z firmy Bax zastosowaliśmy. Mm, co tutaj ważne, e, wszelkie ucięcia, które stosujemy w takim korycie, czy na przykład tutaj na ten peszel, tutaj, tutaj, czy tutaj końcówki, które zostały oczywiście ucinane, wszystko to później jest zasprejowane ocynkiem takim właśnie w sprayu, żeby tutaj nic nie korodowało przez lata. Tutaj te wycięcie na przejście przewodów uziemiających jest zabezpieczone dodatkowo też oczywiście, powleczone jest tutaj te miejsce cynkiem i dodatkowo zabezpieczone taką pianką, aby te przewody, które tutaj będą wchodziły, żeby nigdy się nie przetarły, żeby nie było problemów potem z, z tym, że tam izolacja zostanie z nich zdarta.
Generalnie tak, przed chwilą właśnie jeszcze wbiliśmy szpilki uziemiające. Tutaj klient ma uziemienie, co prawda, w tym miejscu, w rogu. Są tutaj dwie szpilki takie pojedyncze. Nie da się do nich nawet dołączyć, ponieważ tutaj główka nie jest do tego dedykowana, czyli są to takie pojedyncze szpilki do wbijania, prawdopodobnie młotem ręcznym to wbijali. Nie da się do tego dołączyć. Tutaj są dwie takie linki, które to łączą i na tych szpilkach wyszedł uziom szesnaście przecinek osiem ohmów, więc zdecydowaliśmy, że zrobimy nasze uziemienie, ponieważ tutaj by te linki tak trzeba było usunąć, dać jakiś gruby przewód albo bednarką to połączyć, bo tak to nie powinno wyglądać, więc zrobiliśmy sobie tutaj, wybraliśmy kostkę troszeczkę dalej, około półtora metra tutaj od tej ściany, tak żeby wyjść poza ten okap, żeby się odsunąć po prostu też od ściany, żeby woda, która będzie tutaj padała, żeby nie chłonęła woda, która tutaj padze. W pierwszej kolejności tutaj ściana chłonie tą wodę, więc wysusza troszeczkę grunt, więc należy się odsunąć od tej ściany, więc żeśmy się odsunęli. I po drugie, nie jest to pod dachem, więc też tutaj w tym miejscu będzie troszeczkę wilgotniejsza, wilgotniejsza ta kostka i będzie na pewno przesiąkać trochę wody, więc tutaj te uziemienie będzie na pewno lepsze niż tam przy ścianie, czy tutaj w ogóle w rogu. I wbiliśmy, tutaj jest akurat bardzo dobry grunt, okazuje się, ponieważ jest tu no prawdopodobnie glina, bo na trzech szpilkach wyszło pięć przecinek jeden ohmów, więc w taki sposób tutaj te uziemienie jest zrobione, trochę rozebranej kostki. Teraz tutaj, tutaj tylko bednarkę poprowadzimy, damy puszkę probierczą i połączymy się do szyny wyrównującej uziemienia tutaj wszystkie z instalacji fotowoltaicznej. Żeby tu się trochę w ogarnąć.
Pod skutkiem pościgu został obezwładniony i zatrzymany.
Oczywiście oprócz tego jeszcze tutaj przewody solarne zostały do wpięcia na przepięciówkę i to już później będzie tylko uruchamianie. Jeżeli chodzi o prąd zmienny, to poprowadziliśmy przewód tutaj do tej skrzynki. Tutaj w lewo idzie właśnie do rozdzielnicy głównej.
A do góry idzie do paneli, tam po podbitce i na dach, na takich podstawkach plastikowych. Peszel mocowany do uchwytów co około czterdzieści pięć centymetrów, pół metra. I tutaj wejście przez taki otwór, który tam wykonaliśmy. Wszystko w peszlach U V, jest to na zewnątrz. Skrzynki też są oczywiście U V. Falownik jest I P sześćdziesiąt pięć, dedykowany do tego, koryto stalowe, więc wszystko tutaj spełnia, spełnia jakby wytyczne montażu zewnętrznego. I dodatkowo, tak jak wspomniałem, jest tutaj akurat to w takim narożu zadaszonym, więc tutaj temu falownikowi, no, że tak powiem, nic nie będzie. Teraz przejdziemy do środka, jak to wygląda. Więc w środku tutaj przejście, wybruzdowano zostało tutaj w płycie gipsowo-kartonowej taka właśnie bruzda i wpięcie tam pod, e, do góry na bezpieczniki i do listwy N. E, tak więc zakończyliśmy e, dzisiejszy montaż. E, jest on oparty o falownik jednofazowy marki Sofar Solar mm, generacji G trzy o mocy trzy przecinek trzy kilowata. Mm, moc paneli wynosi trzy przecinek czterdzieści osiem kilowatopika. Zostało użytych osiem paneli czterysta trzydzieści pięć watowych. Jeżeli chodzi o instalację, o całe wykończenie, to właśnie wyszło to w taki sposób. Jest tutaj na zewnątrz, tak jak wspominałem, więc skrzynki są odporne na U V, wszystko jest w peszlach, również odporne na U V. Uziemienie zostało oczywiście wykonane, wykonane tutaj niezależne. I tak to wszystko wygląda. Jest to obklejone zgodnie z przepisami i zasadami, tak to powinno właśnie być zrobione. Więc jeżeli Państwo są zainteresowani wykonaniem takiej instalacji fotowoltaicznej właśnie z falownikiem na zewnątrz, w środku instalacji dachowej czy gruntowej, to serdecznie zapraszam do kontaktu.